Czy kiedykolwiek ostrzegano cię przed unikaniem owoców, jeśli masz cukrzycę? Mówiono ci, że są pełne cukru i tylko podniosą poziom glukozy we krwi. Cóż, oto szokująca prawda. To nie tylko mit, ale istnieją pewne owoce, które faktycznie pomagają naturalnie obniżyć poziom cukru we krwi. Tak, dobrze słyszałeś. Nauka potwierdziła, że te potężne owoce zwalczają insulinooporność, stabilizują poziom glukozy, a nawet pomagają odwrócić niektóre objawy cukrzycy typu drugiego. Ale jest jeden haczyk, musisz jeść właściwe owoce, we właściwych ilościach i we właściwym czasie. W tym filmie omówimy pięć najlepszych owoców, które każdy cukrzyk powinien jeść, ile ich spożywać i dlaczego działają one jako naturalne regulatory poziomu cukru we krwi. Zostań ze mną, ponieważ numer trzy jest tak skuteczny, że jest praktycznie naturalną formą metforminy i prawie nikt o tym nie mówi. Zatem zacznijmy od numeru pięć. Borówki amerykańskiej, drobnego owocu o ogromnych korzyściach zdrowotnych. Te małe niebieskie skarby są dosłownie napakowane przeciwutleniaczami zwanymi antocyjanami, które, jak udowodniono, poprawiają wrażliwość na insulinę i pomagają regulować poziom cukru we krwi po posiłkach. W badaniu opublikowanym w Journal of Nutrition uczestnicy, którzy codziennie spożywali borówki amerykańskie, wykazali poprawę reakcji insulinowej aż o dwadzieścia dwa procent. To nie tylko imponujące, to radykalnie zmienia sytuację. A co najlepsze, potrzebujesz zaledwie pół szklanki dziennie, około siedemdziesiąt pięć gramów, najlepiej rano lub jako część białkowej przekąski. Chcesz rady? Zmieszaj je z jogurtem greckim, a twój poziom cukru we krwi podziękuje ci później. Ale nie przesadzaj, zbyt duża ilość borówek amerykańskich i ryzykujesz przekroczenie normy spożycia cukru. Trzymaj się zalecanej wielkości porcji, a ten owoc stanie się jednym z twoich najsilniejszych sprzymierzeńców w utrzymaniu zdrowego poziomu glukozy. Pomyśl o tym, za każdym razem, gdy delektujesz się tą garścią słodkich jagód, nie tylko cieszysz się smakiem, ale także aktywnie pracujesz nad poprawą procesów metabolicznych w swoim organizmie. Antocyjany, te magiczne związki zawarte w borówkach amerykańskich, działają na poziomie komórkowym, pomagając swoim komórkom efektywniej reagować na insulinę, hormon odpowiedzialny za transport glukozy z krwi do komórek w celu uzyskania energii. Kiedy twoje komórki stają się bardziej wrażliwe na insulinę, oznacza to, że mniej glukozy pozostaje we krwi, co z kolei przyczynia się do bardziej stabilnego i zdrowego poziomu cukru. Ponadto badania pokazują, że regularne spożywanie borówek amerykańskich może mieć pozytywny wpływ na ogólny stan zdrowia, w tym na układ sercowo-naczyniowy i funkcje poznawcze. Tak więc, dodając borówki amerykańskie do swojej codziennej diety w umiarkowanych ilościach, nie tylko pomagasz kontrolować poziom cukru we krwi, ale także wnosisz cenny wkład w swoje długoterminowe samopoczucie. Nie zapominaj o znaczeniu równowagi i umiaru, nawet najzdrowsze produkty mogą szkodzić przy nadmiernym spożyciu. Dlatego ciesz się borówkami amerykańskimi w zalecanych porcjach i czerp maksimum korzyści z tego wspaniałego daru natury. Dobrze, zacznijmy od numeru pięć. Borówki amerykańskiej, malutkiego owocu o ogromnych korzyściach zdrowotnych. Te małe, niebieskie skarby są dosłownie napakowane przeciwutleniaczami zwanymi antocyjanami, które, jak udowodniono, poprawiają wrażliwość na insulinę i pomagają regulować poziom cukru we krwi po posiłkach. W badaniu opublikowanym w Journal of Nutrition uczestnicy, którzy codziennie spożywali borówki, wykazali poprawę reakcji insulinowej aż o dwadzieścia dwa procent. To nie tylko imponujące, to radykalnie zmienia sytuację. Najlepsze? Potrzebujesz tylko pół szklanki dziennie, około siedemdziesiąt pięć gramów, najlepiej rano lub jako część białkowej przekąski. Chcesz rady? Zmieszaj je z jogurtem greckim, a twój poziom cukru we krwi podziękuje ci później. Ale nie przesadzaj, zbyt duża ilość borówek grozi przekroczeniem normy spożycia cukru. Trzymaj się zalecanej porcji, a ten owoc stanie się jednym z twoich najsilniejszych sprzymierzeńców w utrzymaniu zdrowego poziomu glukozy. Pomyśl o tym, za każdym razem, gdy delektujesz się tą garścią słodkich jagód, nie tylko cieszysz się smakiem, ale także aktywnie pracujesz nad poprawą procesów metabolicznych w swoim organizmie. Antocyjany, te magiczne związki zawarte w borówkach, działają na poziomie komórkowym, pomagając swoim komórkom efektywniej reagować na insulinę, hormon odpowiedzialny za transport glukozy z krwi do komórek w celu uzyskania energii. Kiedy twoje komórki stają się bardziej wrażliwe na insulinę, oznacza to, że mniej glukozy pozostaje we krwi, co z kolei przyczynia się do bardziej stabilnego i zdrowego poziomu cukru. Ponadto badania pokazują, że regularne spożywanie borówek może mieć pozytywny wpływ na ogólny stan zdrowia, w tym na układ sercowo-naczyniowy i funkcje poznawcze. Tak więc, dodając borówki do swojej codziennej diety w umiarkowanych ilościach, nie tylko pomagasz kontrolować poziom cukru we krwi, ale także wnosisz cenny wkład w swoje długoterminowe samopoczucie. Nie zapominaj o znaczeniu równowagi i umiaru, nawet najzdrowsze produkty mogą szkodzić przy nadmiernym spożyciu. Dlatego ciesz się borówkami w zalecanych porcjach i czerp maksimum korzyści z tego wspaniałego daru natury. Na czwartym miejscu naszej listy znajduje się skromne, lecz posiadające imponującą moc kiwi. Być może o tym nie myśleliście, ale ten pokryty lekkim meszkiem zielony owoc stanowi prawdziwe, tajne narzędzie w walce z niepożądanymi skokami poziomu glukozy we krwi. Kiwi to nie tylko źródło orzeźwiającego smaku, ale i skarbnica cennych składników odżywczych. Jest bogate w błonnik pokarmowy, który odgrywa kluczową rolę w spowolnieniu wchłaniania cukru do krwi, a także witaminę C, silny przeciwutleniacz i potas, ważny minerał dla utrzymania zdrowego ciśnienia krwi. Jednak prawdziwa magia kiwi tkwi w jego zaskakująco niskim indeksie glikemicznym, który wynosi zaledwie pięćdziesiąt jednostek.
Dla porównania, wiele innych owoców i produktów zawierających węglowodany ma znacznie wyższy I G, co oznacza, że uwalniają cukier do krwiobiegu szybko, powodując gwałtowny wzrost poziomu glukozy. Kiwi natomiast, dzięki swojemu niskiemu I G, zapewnia wolniejsze i bardziej równomierne dostarczanie cukru do krwi, co pomaga uniknąć tych nieprzyjemnych pików i następujących po nich gwałtownych spadków, które mogą negatywnie wpływać na wasze samopoczucie i poziom energii. Jedno średnie kiwi zawiera około czterdzieści dwa kilokalorii, co czyni go doskonałą opcją na przekąskę, jeśli dbacie o swoją wagę. Przy tym dostarcza ponad dwa gramy błonnika pokarmowego. Błonnik nie tylko spowalnia wchłanianie cukru, ale także wspomaga uczucie sytości, pomagając wam dłużej czuć się najedzonym i kontrolować apetyt. Ponadto błonnik jest korzystny dla zdrowia układu trawiennego. Jednak najbardziej przekonujące dowody na korzyści płynące z kiwi dla osób z cukrzycą lub tych, którzy starają się kontrolować poziom cukru we krwi, uzyskano w badaniu przeprowadzonym przez naukowców z Uniwersytetu w Oslo. Wyniki tego badania wykazały, że regularne, codzienne spożywanie kiwi przyczyniło się do znaczącego obniżenia poziomu hemoglobiny glikowanej. Ten wskaźnik odzwierciedla średni poziom cukru we krwi w ciągu ostatnich trzech miesięcy i jest ważnym wskaźnikiem długoterminowej kontroli cukrzycy. Obniżenie poziomu H B A jeden C świadczy o tym, że codzienne spożywanie kiwi może mieć trwały pozytywny wpływ na regulację poziomu glukozy we krwi. Zalecana porcja to jedno kiwi dziennie. Najlepszy czas na jego spożycie to przed obiadem lub jako zdrowa przekąska w połowie przedpołudnia. W ten sposób będziecie mogli zaspokoić swoją potrzebę na słodkie bez ryzyka gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi. Kiwi ma przyjemny słodko-kwaśny smak, który może stanowić doskonałą alternatywę dla bardziej słodkich owoców i deserów. I, jak już wspomniano, nie warto wyrzucać skórki kiwi. Ona również zawiera cenne składniki odżywcze, w tym dodatkową ilość błonnika i przeciwutleniaczy. Przed spożyciem skórkę należy dokładnie umyć pod bieżącą wodą, aby usunąć wszelkie zanieczyszczenia. Jeśli preferujecie produkty ekologiczne, to skórkę organicznych kiwi można jeść bez większych obaw. Spożywanie kiwi w całości, razem ze skórką, pozwala uzyskać maksymalne korzyści ze wszystkich jego składników. Tak więc kiwi to nie tylko egzotyczny owoc o niezwykłym wyglądzie. To prawdziwy sprzymierzeniec w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi dzięki swojemu niskiemu indeksowi glikemicznemu, wysokiej zawartości błonnika i naukowo udowodnionej zdolności do obniżania poziomu H B A jeden C. Włączając jedno kiwi do swojej codziennej diety, dokonujecie mądrego wyboru na rzecz swojego zdrowia i samopoczucia. Cieszcie się tym smacznym i zdrowym owocem, a wasz organizm z pewnością wam za to podziękuje.
Z gromkim sukcesem na trzecim miejscu naszej listy pojawia się awokado. Chwileczkę, co? Czy awokado to owoc? Tak, z botanicznego punktu widzenia tak właśnie jest. I prawdopodobnie jest to jeden z najbardziej przyjaznych diabetykom owoców, jakie kiedykolwiek próbowaliście. Dlaczego? Ponieważ praktycznie nie zawiera cukru, a przy tym jest bogaty w zdrowe tłuszcze i błonnik, które pomagają spowolnić proces trawienia i utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. W połowie średniego awokado znajduje się około siedem gramów błonnika i przy tym wcale nie powoduje skoków poziomu glukozy. Przyjrzyjmy się bliżej, dlaczego awokado jest tak korzystne dla osób, które starają się kontrolować poziom cukru we krwi. Po pierwsze, praktycznie całkowity brak cukru w awokado oznacza, że jego spożycie nie prowadzi do szybkiego uwalniania glukozy do krwi, w przeciwieństwie do wielu innych owoców, które zawierają znaczną ilość naturalnych cukrów. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulowaniem poziomu cukru we krwi. Po drugie, wysoka zawartość błonnika w awokado odgrywa kluczową rolę w spowolnieniu trawienia. Błonnik to niestrawne włókno roślinne, które tworzy w jelitach żelową masę. Ta masa spowalnia proces rozkładu węglowodanów i, co za tym idzie, spowalnia przedostawanie się glukozy do krwi. W ten sposób spożywanie awokado pomaga uniknąć gwałtownych skoków poziomu cukru po posiłkach i sprzyja jego bardziej płynnemu i stabilnemu utrzymaniu. Po trzecie, awokado jest doskonałym źródłem zdrowych jednonienasyconych tłuszczów. Według danych Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego, włączenie do diety produktów bogatych w takie tłuszcze, jak awokado, może faktycznie zmniejszyć insulinooporność. Insulinooporność to stan, w którym komórki organizmu stają się mniej wrażliwe na działanie insuliny, hormonu odpowiedzialnego za transport glukozy z krwi do komórek w celu uzyskania energii. Zmniejszenie insulinooporności oznacza, że insulina zaczyna działać bardziej efektywnie, co pomaga utrzymać normalny poziom cukru we krwi. Zalecana porcja to połowa awokado dziennie. Możecie dodawać je do różnych potraw, na przykład do jajek na śniadanie lub do sałatek na obiad lub kolację. Łączenie awokado z innymi zdrowymi produktami, takimi jak jajka czy warzywa w sałatce, może również przyczynić się do lepszego przyswajania składników odżywczych. Tłuszcze zawarte w awokado pomagają wchłaniać witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak witaminy A, D, E i K, które znajdują się w innych produktach. Jeśli chcecie, aby poziom cukru we krwi przestał skakać jak jojo, koniecznie włączcie awokado do swojej diety, a zobaczycie, jak dzieje się ta magia, poziom glukozy staje się bardziej stabilny i kontrolowany. I jeszcze jeden ważny bonus awokado. Wspomaga również utratę wagi, co ma kluczowe znaczenie dla skutecznego zarządzania cukrzycą.
Zdrowe tłuszcze i błonnik w awokado pomagają dłużej czuć się sytym, co może prowadzić do zmniejszenia ogólnego spożycia kalorii i, w konsekwencji, do utraty zbędnych kilogramów. Utrzymanie zdrowej wagi jest jednym z kluczowych czynników w leczeniu i profilaktyce cukrzycy typu dwa, ponieważ nadwaga może nasilać insulinooporność. Tak więc awokado to nie tylko smaczny i wszechstronny owoc, ale także cenny sprzymierzeniec w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i zarządzaniu cukrzycą. Jego unikalne połączenie praktycznie całkowitego braku cukru, wysokiej zawartości zdrowych tłuszczów i błonnika czyni go niezastąpionym elementem diety dla tych, którzy dbają o swoje zdrowie i starają się kontrolować poziom glukozy w naturalny sposób. Nie przegapcie okazji, aby skorzystać ze wszystkich zalet tego niesamowitego owocu. Przechodzimy do numeru dwa na naszej liście – wiśni, ale nie byle jakiej wiśni, a mianowicie cierpkiej wiśni, takiej, jakiej używa się do przygotowania skoncentrowanego soku wiśniowego. Te jaskrawoczerwone drogocenności są dosłownie przepełnione antocyjanami, tymi samymi silnymi przeciwutleniaczami, o których już wspominaliśmy w związku z borówkami amerykańskimi. Jednak w przypadku cierpkiej wiśni ich działanie wykracza poza proste zmniejszenie stanu zapalnego. Wywierają one również znaczący pozytywny wpływ na metabolizm glukozy w organizmie. Przyjrzyjmy się temu aspektowi bliżej. Antocyjany zawarte w cierpkiej wiśni posiadają unikalne właściwości, które pomagają poprawić zdolność organizmu do przyswajania i wykorzystywania glukozy. Mogą one oddziaływać na różne ogniwa procesu metabolicznego, przyczyniając się do bardziej efektywnego transportu glukozy z krwi do komórek, gdzie może być ona wykorzystana jako źródło energii. Ponadto antocyjany mogą wpływać na aktywność enzymów uczestniczących w regulacji poziomu cukru we krwi. Jedno bardzo autorytatywne badanie, opublikowane w Journal of Medicinal Food, ujawniło zaskakujące wyniki dotyczące wpływu cierpkiej wiśni na poziom cukru we krwi. Uczestnicy z zespołem metabolicznym, którzy regularnie spożywali cierpką wiśnię, wykazali znaczące obniżenie poziomu glukozy we krwi na czczo. Oznacza to, że nawet po nocnym głodzeniu poziom cukru u nich był zauważalnie niższy w porównaniu z grupą kontrolną. Takie wyniki podkreślają potencjalną rolę cierpkiej wiśni w utrzymaniu zdrowego poziomu glukozy i profilaktyce rozwoju cukrzycy typu drugiego. Jak prawidłowo włączyć cierpką wiśnię do swojej diety, aby uzyskać maksymalne korzyści? Zalecana dzienna dawka to zaledwie około pół szklanki świeżej cierpkiej wiśni lub jedna łyżka stołowa skoncentrowanego soku wiśniowego rozcieńczonego w wodzie. Ważne jest, aby pamiętać, że chodzi właśnie o cierpką wiśnię, a nie o słodkie odmiany, które mogą zawierać więcej cukru.
Niezwykle ważne jest unikanie spożywania słodkich wiśni konserwowych lub kompotów wiśniowych, ponieważ zwykle zawierają one dużą ilość dodanego cukru, który może zniwelować wszystkie potencjalne korzystne właściwości cierpkiej wiśni, a nawet doprowadzić do niepożądanego wzrostu poziomu glukozy we krwi. Najlepszym wyborem będzie spożywanie świeżej cierpkiej wiśni w sezonie, mrożonej cierpkiej wiśni pozostałej części roku lub stu procent skoncentrowanego soku z cierpkiej wiśni bez żadnych dodatkowych substancji, zwłaszcza cukru. Uważnie czytajcie skład na opakowaniu, aby upewnić się, że kupujecie czysty koncentrat soku z cierpkiej wiśni. Tak więc cierpka wiśnia to nie tylko smaczny i apetyczny owoc, ale także cenne narzędzie w utrzymaniu zdrowego poziomu cukru we krwi. Jej bogaty skład antocyjanów wywiera kompleksowy wpływ na organizm, przyczyniając się do poprawy metabolizmu glukozy i obniżenia poziomu cukru na czczo. Włączając niewielką ilość cierpkiej wiśni lub jej skoncentrowanego soku do swojej codziennej diety, dokonujecie mądrego wyboru na rzecz swojego zdrowia i samopoczucia. Te rubinowe jagody mogą wydawać się słodkie waszym kubkom smakowym, ale dla waszej trzustki będą jeszcze słodsze, pomagając jej efektywniej wykonywać swoją funkcję regulowania poziomu cukru we krwi. Nie przegapcie okazji, aby skorzystać z tej naturalnej siły dla utrzymania swojego zdrowia. I wreszcie numer pierwszy. Król owoców przyjaznych diabetykom. Jabłka. Tak, właśnie jabłka. Owoc, który wielu niesłusznie demonizuje ze względu na zawartość cukru. Ale oto, czego większość ludzi nie wie. Jabłka zawierają polifenole, zwłaszcza w skórce, które pomagają spowolnić trawienie węglowodanów i zmniejszyć wchłanianie cukru w jelitach. Ponadto są bogate w pektynę, szczególny rodzaj rozpuszczalnego błonnika, który poprawia uczucie sytości i wspiera zdrowie jelit. Jedno średnie jabłko, ważące około sto pięćdziesiąt gramów, zawiera zaledwie około dziewiętnaście gramów naturalnego cukru, ale dzięki wysokiej zawartości błonnika ma niski indeks glikemiczny. Zagłębmy się w ten temat. Polifenole, w które bogata jest skórka jabłek, to silne związki przeciwutleniające, które mogą wywierać szereg korzystnych efektów na organizm, w tym wpływ na metabolizm węglowodanów. Są one w stanie spowolnić aktywność enzymów odpowiedzialnych za rozkład złożonych węglowodanów na proste cukry, co prowadzi do wolniejszego przedostawania się glukozy do krwi po posiłku. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, ponieważ pomaga zapobiegać gwałtownym skokom poziomu cukru. Ponadto jabłka są doskonałym źródłem pektyny, rozpuszczalnego błonnika, który w kontakcie z wodą tworzy w jelitach żelową masę. Ten żel spowalnia przesuwanie się pokarmu przez przewód pokarmowy, co sprzyja bardziej równomiernemu wchłanianiu składników odżywczych, w tym glukozy. W ten sposób pektyna pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi i zapobiega jego gwałtownym wahaniom.
Uczucie sytości, jakie zapewnia pektyna, jest również ważną zaletą dla osób z cukrzycą, ponieważ pomaga kontrolować apetyt i zapobiegać przejadaniu się, co z kolei przyczynia się do utrzymania zdrowej wagi. A utrzymanie zdrowej wagi odgrywa kluczową rolę w zarządzaniu cukrzycą typu drugiego. Nie należy zapominać o korzyściach pektyny dla zdrowia jelit. Jest ona prebiotykiem, czyli stanowi pożywkę dla pożytecznych bakterii zamieszkujących nasze jelita. Zdrowa mikroflora jelitowa jest powiązana z poprawą metabolizmu glukozy i ogólnej funkcji metabolicznej. Pomimo że jedno średnie jabłko zawiera około dziewiętnaście gramów naturalnego cukru, dzięki wysokiej zawartości błonnika jego ładunek glikemiczny pozostaje niski. Ładunek glikemiczny uwzględnia nie tylko ilość węglowodanów w produkcie, ale także szybkość, z jaką podnoszą one poziom cukru we krwi. W ten sposób całe jabłko wywiera znacznie łagodniejszy wpływ na poziom glukozy niż na przykład szklanka soku jabłkowego, w którym błonnik jest nieobecny. Aby uzyskać maksymalne korzyści z jabłek, koniecznie jedzcie je ze skórką, ponieważ to w niej znajduje się najwięcej polifenoli. Jeśli macie taką możliwość, preferujcie zielone jabłka, ponieważ zwykle zawierają nieco mniej cukru w porównaniu z czerwonymi odmianami. Najlepszy czas na spożywanie jabłek to środek dnia, jako zdrowa przekąska między głównymi posiłkami. Pomoże wam to opanować ochotę na słodycze i utrzymać stabilny poziom cukru we krwi aż do kolacji. I co najważniejsze, pod żadnym pozorem nie wyciskajcie z jabłek soku. W procesie przygotowania soku usuwany jest cały cenny błonnik, a pozostaje jedynie skoncentrowany cukier, który szybko wchłania się do krwi i powoduje gwałtowny skok poziomu glukozy, porównywalny ze spożyciem słodyczy. Całe jabłko jest waszym przyjacielem, a sok jabłkowy, zwłaszcza kupny, potencjalnym wrogiem dla waszego poziomu cukru we krwi. Tak więc jabłka to nie tylko dostępny i smaczny owoc, ale także cenny pomocnik w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi dzięki zawartości polifenoli i pektyny. Włączając całe jabłka ze skórką do swojej codziennej diety jako rozsądną przekąskę, robicie ważny krok na drodze do lepszej kontroli poziomu glukozy i ogólnego zdrowia. Nie pozwólcie, aby mity o wysokiej zawartości cukru zniechęciły was do tego wspaniałego owocu. Przy prawidłowym spożyciu może on stać się waszym wiernym sprzymierzeńcem w walce o zdrowie. Wasza osobista drużyna owocowych superbohaterów, powołana do pomocy w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i ogólnym organizmu, obejmuje pięć kluczowych elementów, z których każdy posiada unikalne właściwości i przynosi nieocenione korzyści. Zacznijcie swój dzień od połowy szklanki soczystych borówek amerykańskich, bogatych w antocyjany, silne przeciwutleniacze, które nie tylko poprawiają wrażliwość waszych komórek na insulinę, ale także wykazują działanie przeciwzapalne, przyczyniając się do ogólnego dobrego samopoczucia. Włączcie do swojej diety jedno orzeźwiające kiwi, owoc o niskim indeksie glikemicznym i wysokiej zawartości błonnika, które pomoże Wam uniknąć gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi i zapewni długotrwałe uczucie sytości, utrzymując Waszą energię przez cały dzień. Nie zapominajcie o połowie kremowego awokado, bogatego w zdrowe jednonienasycone tłuszcze i błonnik, które spowalniają proces trawienia i zapewniają płynne dostarczanie glukozy do krwi, a także przyczyniają się do zmniejszenia insulinooporności. Jako korzystne uzupełnienie stosujcie pół szklanki cierpkich wiśni lub łyżkę stołową i skoncentrowanego soku bez dodatku cukru. Antocyjany zawarte w wiśniach nie tylko posiadają właściwości przeciwzapalne, ale także aktywnie uczestniczą w poprawie metabolizmu glukozy i obniżeniu poziomu cukru na czczo. I wreszcie, nie wykluczajcie ze swojej diety jednego średniego jabłka ze skórką. Zawarte w nim polifenole i pektyna spowalniają trawienie węglowodanów i wchłanianie cukru, a także wspomagają uczucie sytości i dbają o zdrowie waszych jelit. Regularne włączanie tych pięciu owoców do waszej codziennej diety, przy zachowaniu zalecanych porcji, stanie się nie tylko środkiem kontroli poziomu cukru we krwi, ale początkiem głębokiej i pozytywnej transformacji waszego metabolizmu na poziomie komórkowym, przyczyniając się do poprawy ogólnego stanu zdrowia i podniesienia jakości życia. Jeśli pragniecie uzyskać jeszcze więcej cennych porad i praktycznych rekomendacji, które pomogą Wam zoptymalizować Wasze zdrowie i uczynić każdy dzień bardziej energicznym i pełnowartościowym, nie zapomnijcie wyrazić swojej wdzięczności polubieniem, zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka i aktywujcie powiadomienia, klikając ikonę dzwonka. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z najświeższymi i najskuteczniejszymi lifehackami w dziedzinie zdrowia, które mogą mieć znaczący wpływ na wasze samopoczucie i pomóc wam podjąć świadome kroki na drodze do zdrowszego i szczęśliwszego życia. Wasza świadoma i pewna droga do stabilnego poziomu cukru we krwi i mocnego zdrowia zaczyna się właśnie teraz. Od tych prostych, ale niezwykle skutecznych kroków w stronę zdrowszego odżywiania i stylu życia.